Jest impreza, jest wesoło, na YouTube dziś gwarno w koło, bo Rafała urodziny, więc imprezę już robimy. Rafałku, sto lat i dużo, dużo zdrówka, spełnienia marzeń, żebyś miał zawsze dobre serduszko. Tego ci życzy twoja żona, karpę na uszko. Buźka!
Raz i dwa, raz i dwa, na scenę wjeżdża Rudy sto dwa. Trzy i cztery, trzy i cztery, siwy szuka już afery. Dziś się bawimy, dziś świętujemy. Tańczymy, śpiewamy i balujemy. Życzenia popłyną od naszej rodziny. Bezdomny emigrant ma urodziny. Dużo zdrowia dla Rudego i współczucia dla Siwego, mistrza Polski dla Górnika i wycieczki wzdłuż Równika, i eurasów wagon cały, by dziadkowi wyszły gały, i spokoju i radości, niech ten stary ci zazdrości, niech Angelo ci pomacha, obyś w życiu dawał szacha, obyś zawsze był na luzie, sto lat dla ciebie, łobuzie. Nic się nie przejmuj i miej wszystko w dupie, to prawda, co znają największy głupiec, bo lepiej być rudym i uśmiechniętym niż siwym mądrusiem w łeb pierdolniętym.
Pomidory i banany, niech ci tańczą dzionek cały, niech wesoło ćwierka ptaszek, goście niech naniosą flaszek. Pato koleś zejdzie z drzewa, lokomotywa też zaśpiewa. Niech ci uśmiech towarzyszy wiernie, sto cukierków masz ode mnie. Najlepszego!
Dziś się bawimy, dziś świętujemy, tańczymy, śpiewamy i balujemy. Życzenia popłyną od naszej rodziny. Bezdomny emigrant ma urodziny.
Rafał, słoneczko ty moje, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Zdrówka przede wszystkim zdrówka.
Dużo zdrowia dla Rudego i współczucia dla Siwego, mistrza Polski dla Górnika i wycieczki wzdłuż Równika, i eurasów wagon cały, by dziadkowi wyszły gały, i spokoju i radości, niech ten stary ci zazdrości, niech Angelo ci pomacha, obyś w życiu dawał szacha, obyś zawsze był na luzie, sto lat dla ciebie, łobuzie. Nic się nie przejmuj i miej wszystko w dupie, to prawda, co znają największy głupiec, bo lepiej być rudym i uśmiechniętym niż siwym mądrusiem w łeb pierdolniętym.
Dziś się bawimy, dziś świętujemy, tańczymy, śpiewamy i balujemy. Życzenia popłyną od naszej rodziny. Bezdomny emigrant ma urodziny.
Doszły mnie słuchy, że Rafał mo prezent dziś dostać pod poduchę. W dniu urodzin niech ci się wiedzie zdrowie, szczęścia, pomyślności, tego kapitan Jack ci życzy. Spełnij marzenia, niech słońce świeci jak najwyżej, radość gości w sercu, bądź zawsze w życiu szczęśliwy.
Siema, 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 siema Rafał. Witam cię serdecznie w twoje święto, w twój Geburtstag. Z tej strony Czorny ze Oberschlesien-Beuthen. Chciałbym ci życzyć dużo zdrówka, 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 a przede wszystkim szczęścia, bo także kiedyś już godą, na Titaniku kupa ludzi było zdrowych i no szczęścia im brakło, nie? Także pamiętaj tu na Oberschlesien, na Beuthen, my pamiętamy o twoim święcie, także życzymy ci jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego w imieniu własnym i Majorki, także żebyś tam, wiesz, ten YouTube sobie rozwijał, żeby tam wszystko kurde się pokładało według twoich zamysłów. Ja niestety na internetach ostatnimi czasy, że jest rzadko, ale i tak wam kibicuję i tak od czasu do czasu tak lukam na te wasze wszystkie kanały. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się cieplutko i jeszcze raz sto lat, sto lat, sto lat.
No, cześć, cześć. Czego ja mam ci życzyć, Rudy? W dniu twojego narodzenia pragnę złożyć ci życzenia. Szczęścia, zdrowia, pomyślności. Niech nie łupią stare kości. Trzymaj się, chłopaku, zdrowo. Niech ci się wiedzie w życiu prywatnym. Eee, życzę ci, żebyś dalej kontynuował swoją pasję, czyli swoje hobby, czyli dalej kręcił filmy na YouTubie, żebyś znajdował ciekawych y, bohaterów, bo paru ci się w sumie udało znaleźć ciekawych. I niech ci się po prostu wiedzie jak najlepiej. Mam nadzieję, że niedługo odpalisz jakiegoś live'a, pośmiejemy się znów, pogadamy.
Także jeszcze raz życzę ci wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie w życiu najważniejsze. No i żeby szczekaczka nie, nie szczekała za dużo, bo spokój też jest potrzebny. No to do usłyszenia, do zobaczenia. Miej się zdrowo. Papatki.
Śpiewamy i balujemy. Życzenia popłyną od naszej rodziny. Bezdomny emigrant ma urodziny.